Hej, w dzisiejszym odcinku poopowiadam Wam co nieco o tym niezaładowanym pistolecie C Z siedemdziesiąt pięć B Omega. Będzie krótka pogadanka o konstrukcji, dlaczego warto bądź nie warto posiadać właśnie C Z siedemdziesiąt pięć oraz pogadamy sobie, jak mi poszło na zawodach piro N T S, które odbyły się w Ząbkach pod Warszawą przy sklepie Mex Armory. Były to pierwsze moje zawody w ogóle właśnie <laughs> piro strzelane tym pistoletem oraz w ogóle pierwsze zawody piro organizowane właśnie w, na tej, na tej strzelnicy e, przez ten klub, więc zapraszam do obejrzenia. E, dlaczego w ogóle mam C Z siedemdziesiąt pięć B, skoro tak pewnie się <laughs> zdążyliście domyślić, że jestem fanem Glocka. No toż nie jestem fanem tylko Glocka, jestem fanem wielu konstrukcji. W ogóle C Z siedemdziesiąt pięć jest po prostu no, totalnym klasykiem, jedną z tak zwanych cudownych dziewiątek, tej wcześniej w wersji jeszcze nie B, czyli tam nie B, czyli bez wersji bez blokady iglicy, ale generalnie to tam mniej więcej one wyglądają tak samo. I to ta leciwa właśnie pięćdziesięcioletnia konstrukcja tutaj, no to jest oczywiście w odświeżonej wersji, ta jest akurat z dwudziestego pierwszego roku. No ale jak pistolet wypuszczano w latach siedemdziesiątych, no to był naprawdę dość przełomowy ze względu na to właśnie, jak dobrze się nim strzelało, to, że był w ogóle mało skomplikowany jak na tamte czasy, no i niezawodny. Miał właśnie <laughs> magazynek dwurzędowy, który mieścił piętnaście sztuk amunicji, tam potem jeszcze go upgrade'owali, tam wcisnęli szesnastą sztukę, właśnie dziewięć na dziewiętnaście, no co było dość imponujące jak na tamte czasy. No i na tyle się sprawdził, że był najczęściej kopiowaną konstrukcją na świecie, czy tam na równi z dziewiętnaście jedenaście, tam kwestie są podzielone. Natomiast na dziewiętnaście jedenaście głównie kopiowali już, jak wszystkie patenty wygasły. Natomiast tutaj <laughs> kopiowali ten pistolet, jak jeszcze te patenty nie wygasły. No ale to tam zaraz, zaraz o tym dojdziemy. W ogóle według Wikipedii tam do dwa tysiące siódmego roku wyprodukowano ich ponad milion. Na rynek wojskowy, policyjny, cywilny, ale jeżeli pozbieramy właśnie ilości jeszcze po dwa tysiące siódmym roku, wszelkiego rodzaju produkcje licencyjne, nielicencyjne, to wyjdą już właśnie miliony. A nielicencyjne na przykład na zachodzie, ze względu na to, że jak jeszcze Czechosłowacja wypuszczała tam w latach siedemdziesiątych ten pistolet, to była za żelazną, kur-, <laughs> żelazną kurtyną i no w zasadzie konstruktorzy nie mogli nic za bardzo zrobić tutaj z prawami patentowymi na zachodzie, po prostu ją skopiowali i też produkowali ją na zachodzie pod różnymi markami. Między innymi marka Tanfoglio podobno też skopiowała sobie sporo rozwiązań właśnie z tego pistoletu no i w zasadzie oparło <clears throat> na niej swoją konstrukcję.
No ale też klony były produkowane w Turcji, w Chinach, tam w lokalizacjach na całym świecie. Więc naprawdę widzicie tutaj bardzo, bardzo sprawdzoną i chętnie używaną konstrukcję przez wiele lat. Oczywiście czasy się zmieniły, tam służby zmieniają pistolety na lżejsze, prostsze, tam właśnie na tańsze, bijnikowe konstrukcje, na, tam, na polimerowych szkieletach. No ale ten pistolet jest naprawdę tak dobry, że większość konstrukcji, które są używane teraz w sporcie, no właśnie no nadal bazują na rozwiązaniach z tego pistoletu. I są to po prostu de facto te pistolety, tylko już tam trochę w nowszych odsłonach. No między innymi właśnie to jest dziadek, czy tam ojciec, <laughs> jak zwał, tak zwał, chyba najpopularniejszego pistoletu w I P S C, czyli Shadowki dwójki, który jest w zasadzie najlepszym wyczynowym pistoletem właśnie z, w porównaniu do, do, do ceny, co, co, co oferuje. Oczywiście nie wchodzę tutaj w jakiś tam custom i tak dalej. Mówię o takim e, fabrycznym pistolecie. E, no, a generalnie no, broni na służbie nie używa się tam powiedzmy w jakichś tam kontrolowanych i komfortowych warunkach i powiedzmy służby zorientowały się, że jednak trzeba trochę minimalizować szanse, że tam coś wciśniemy, coś zahaczymy, coś tam kurek spadając tam, nie wiem, o coś zaczepi, nie zbije spłonki. No dlatego powiedzmy ta tendencja do przechodzenia z pistoletów kurkowych na, na bezkurkowe jednak się dzieje na całym świecie. Natomiast w warunkach jakichś tam kontrolowanych, właśnie komfortowych, sportowych, to właśnie już jest inna kwestia tutaj. Dlatego te pistolety są cały czas na rynku ze względu na swoją bardzo dobrą konstrukcję. W ogóle C Z siedemdziesiąt pięć było bardzo dużo rodzajów, tam jakieś przedłużane, tarczowe, tam kompakty, jakieś powiększone, tam w kalibrze właśnie czterdzieści pięć A C P, jakieś tam dwukolorowe. No naprawdę tych wersji jest naprawdę dużo przez tyle lat. Ja nie będę ich wszystkich wymieniał. Natomiast wersja C Z siedemdziesiąt pięć Omega, co jest taką ciekawostką, jest produkowana na szkielecie C Z P zero jeden, czyli Shadowki jedynki. Tylko że tutaj ma ten jakby ścięty, ścięty dust cover, czyli ten, ten ścięty szkielet i tutaj troszeczkę jeszcze ma tam powiedzmy podfrezowania. Natomiast no i tutaj jeszcze brakuje też na, na z przodu i z tyłu chwytu tam nacięć jak w Shadow jeden. Natomiast tutaj i tak tego nie widać, bo mam taśmy jakieś deskorolkowe i jeszcze dodatkowy, dodatkową taką gumową nakładkę zwiększającą objętość chwytu. No, mi się przede wszystkim podoba wersja Omega, głównie ze względu na właśnie ten bobrzy ogon, który jest po prostu dla mnie dużo, dużo wygodniejszy. No, dla mnie to bardzo ważny czynnik, no bo jak naprawdę dokręcam ten chwyt do góry, to ten bobrzy ogon, który był w pierwotnej wersji trochę tak skierowany na dziewięćdziesiąt stopni bardziej, no nie był jakiś tam zbyt wygodny.
Ale ten jest dużo, dużo lepszy. Drugą i ostatnią jakąś tam istotną zmianą, bo tam jest ich parę powiedzmy, no ale tam powiedzmy takich, z takich ciekawszych zmian, jest w ogóle sam spust Omega. Czy jest lepszy czy gorszy od tej klasycznej wersji, to jest, no powiedzmy, kwestia dyskusyjna. Jest po prostu inny. Inny niekoniecznie oznacza gorszy, no ale generalnie doświadczeni strzelcy <laughs> raczej uważają, że jest gorszy, no bo jest po prostu inny. Jest dłuższy, taki bardziej gumowaty, nie ma takiej krótkiej ściany, tylko właśnie trochę się, trochę się tak ciągnie, w przeciwieństwie tutaj do tej klasycznej wersji. No generalnie ten spust to jest jakby odpowiedź na zapotrzebowanie służb i uproszczenie jakby całego mechanizmu. Ten spust jest też właśnie w C Z P zero siedem, P zero dziewięć. No, według mnie spust z tych klasycznych C Z siedemdziesiąt pięć no jest generalnie lepszy zarówno do statyki, jak i dynamiki. No ten Omega, no to nie wiem, no mógłby powiedzmy być lepszy, jeżeli, nie wiem, chcemy operować jakoś tam w rękawiczkach i mamy tam jakąś, nie wiem, większą, nie wiem, <laughs> bezwładność tego, tego dotyku na spust. Ale no uważam, że nie jest optymalny dla doświadczonego użytkownika, bądź takiego, który po prostu się przyzwyczaił do innych klasycznych konstrukcji. No ale uważam, że jeżeli po prostu porządnie na nim potrenuje i rzeczywiście się do niego przyzwyczai, to nie będzie, nie będzie w ogóle odczuwał żadnego dyskomfortu. A w ogóle porównuję ten spust do klasycznej wersji, bo to moja druga C Z siedemdziesiąt pięć B. Wcześniejszą miałem taką, tylko że już nie, nie Omega, tylko właśnie klasyczną z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jeśli mam gdzieś zdjęcie w ogóle tej, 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 tego pistoletu, może nawet z jakąś fajną tarczą, to, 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 to ją wrzucę. Natomiast właśnie, właśnie z tamtego egzemplarza w ogóle mm, strzeliłem swój osobisty rekord tarczowy, czy tam dziewięćdziesiąt osiem punktów na zawodach. Natomiast z C Z siedemdziesiąt pięć już B Omega nie udało mi się tego osiągnąć, tam chyba dziewięćdziesiąt sześć maksymalnie, bo jak tutaj będę miał jakiś, jakąś, jakąś fotkę, to, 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 to wrzucę tutaj gdzieś na, na ekran. Natomiast pamiętam, że jeszcze te, te, też na jakichś zawodach trzydziestkowych, czyli takiej, takich typowo sportowych, gdzie, gdzie oddaje się tam sześć serii po pięć strzałów, tam udało mi się też nim strzelić pięć razy dziesiątkę, co naprawdę też było niezłym osiągnięciem. Naprawdę natomiast można z tego pistoletu strzelić spokojnie dziewięćdziesiąt punktów na zawodach statycznych, albo i więcej oczywiście. Jest to naprawdę, naprawdę sporo łatwiejsze niż właśnie z takich bojowych bijnikowców. W ogóle jeszcze taka drobna uwaga odnośnie strzelectwa tarczowego z użyciem w ogóle kalibru dziewięć na dziewiętnaście. Naprawdę pamiętajcie, że jest to naprawdę dużo trudniejsze strzelanie niż na przykład z dwadzieścia dwa L R.
Głównie ze względu na to, że no generalnie nasz organizm przy tam wyciszaniu się do, tego, do oddania tego celnego strzału, on jest cały czas pobudzany tym ostrzejszym szarpnięciem, przez co potem po prostu <laughs> zaczynamy uprzedzać ten podrzut, zanim oddamy strzał. No i też zazwyczaj, że strzelamy po prostu jednak z tych konstrukcji, no, które są no jednak typowo bojowymi kalibrami w kalibrze dziewięć na dziewiętnaście, a nie takimi sportowymi dwadzieścia dwa L R, gdzie, gdzie mają powiedzmy też te spusty na jak kliknięcie myszki. Więc weźcie to pod uwagę. No ale wracając, no starą C Z sprzedałem, bo chciałem coś nowszego, takiego bardziej tam wygodnego, ze względu właśnie na tamten powiedzmy mniej wygodny bobrzy ogon i dość krótką odległość do spustu. Tutaj chodzi mi o to, że ja mam dość długie palce, dość długie dłonie i ten moment przełamania, jak widzicie, ja muszę tak po prostu tak zawijać, aż ten palec, po prostu jest to dla mnie mało komfortowe i dużo, dużo łatwiej jest zepsuć strzał. Tutaj właśnie nałożyłem sobie te poszerzacze, powiększacze chwytu po to, żebym tam jeszcze te parę milimetrów miał ten, ten spust dalej, ale mimo wszystko mówię, ten, ten, to przełamanie w tych w większości kurkowców tak naprawdę tak jest, jest tutaj gdzieś blisko chwytu. I dlatego potrzebuję zazwyczaj większego chwytu, ale to mniejsza z tym. W ogóle, jeżeli pamiętacie taki dawniejszy odcinek o klasach piro, tam wspomniałem, że bardzo ciekawym pistoletem pod klasę standard jest właśnie C Z siedemdziesiąt pięć. Dlaczego w ogóle to powiedziałem? Po pierwsze waga, czyli tysiąc pięćdziesiąt gram, czyli idealnie w górnym limicie. Pistolet właśnie taki cięższy do sportu, no jak najbardziej przydaje się właśnie do tam przeciwdziałania podrzutowi. Dużo fajnie się go prowadzi, strzela naprawdę dość płasko. Ma też dość nisko oś lufy, jak, jak na, jak na takiego klasycznego kurkowca, i dość lekki zamek, co również przekłada się na właśnie dobrą kontrolę broni. W ogóle jeżeli chodzi właśnie o tą pracę zamka, to naprawdę pracuje bardzo fajnie, właśnie na wewnętrznych szynach, to też jest taka typowa, typowa konstrukcja C Z-kowa. Fajnie to wygląda, fajnie to wszystko pracuje, więc mi się to w ogóle bardzo podoba. I cały ten chwyt jest bardzo wygodny. Jest naprawdę gdzie, gdzie się złapać. Można spokojnie sobie, przez to, że ten chwyt jest tak wysoki, tutaj naprawdę można spokojnie umieścić sobie ten, ten kciuk lewej i prawej ręki. I jest mniejsza szansa, że tam zaczepimy o, o, ten, o ten zamek. Naprawdę, naprawdę jest bardzo fajne. I w ogóle pistolet jest bardzo fajnie zbalansowany jakby tutaj wokół, wokół środka. Nie ciąży na lufę, w ogóle ma nawet założoną plastikową żerdź, więc środek, w ogóle cały środek masy właśnie mamy tutaj jakby bliżej rąk.
Dla niektórych oczywiście to będzie plus, dla niektórych minus, natomiast mi się to podoba. Podoba mi się takie wyważenie pistoletu, jest, jest naprawdę fajne. Tutaj niestety, no przez to, że oczywiście to jest tam klasyczna wersja, mimo, mimo że odświeżona, ale tutaj nie ma żadnych nacięć z przodu, więc to przeładowanie jest troszeczkę trudniejsze, ale powiedzmy, jeżeli mamy komfortowe warunki i nie wiem, nie, nie mamy śliskich rąk, to spokojnie możemy, możemy przeładować. Dodatkowo ma też w ogóle bardzo dobry i bardzo łatwo ulepszalny spust, co i przede wszystkim bardzo tanio możemy sobie właśnie ulepszyć ten spust do, do osiągnięcia oczywiście lepszego wyniku sportowego. Tutaj są założone sprężynki Halinki, czyli <laughs> zestaw Emantecha. Naprawdę znacznie zmniejsza wagę spustu. To jest w ogóle jeden z moich <laughs> najlepszych, znaczy przepraszam, najlepszych, najlżejszych spustów w centralnym zapłonie. Ale jest w ogóle też sporo różnych możliwości. Tam w klasycznej wersji w ogóle można go przerobić na single action, tam zmienić sam język, tam kąt nachylenia. Rynek akcesoriów jest naprawdę właśnie olbrzymi. No można też tutaj pozakładać różne bezpieczniki, zamiast bezpiecznika decocker. Dodatkowo naprawdę te pistolety znoszą olbrzymie przebiegi i mają bardzo tanie i dostępne części. To jest naprawdę jednak bardzo ważny element przy wyborze pistoletu, który po prostu ma być tym wołem roboczym na, na strzelnicy. No a w końcu zabrałem tę C Z na zawody dynamiczne, bo do tej pory tam strzelałem z niej głównie zawody statyczne. No ale byłem ciekaw w ogóle, jak się sprawdzi właśnie, bo mówię, teoretycznie ten pistolet mi bardzo pasował pod piro. Nigdy wcześniej w ogóle nie oddałem z niego żadnego dubleta na bliżej niż dwadzieścia pięć metrów, serio, więc to w ogóle jak zwykle na żywioł. Nie wiedziałem do końca czego się czego się spodziewać, no ale słuchajcie, zapraszam na relację z zawodu właśnie piro N T S i zobaczycie, jak się nim strzelało, potem tam sobie zrobimy krótką pogadankę.
Uwaga! Cover. Jeśli skończyłeś, rozładuj. Uwaga!
Jeśli skończyłeś, wstań, rozładuj.
Czy jesteś gotów? Uwaga!
Jeśli skończyłeś, rozładuj.
Uwaga!
Myślę o tym, ale żeby go nie zapomnieć.
Żeby się, żeby nie poleciał też.
A, o, właśnie tego się boję.
Można precyzja.
Można też
Jeśli skończyłeś, rozładuj. Uwaga! Jeśli skończyłeś, rozładuj. Uwaga!
Jeśli skończyłeś, rozładuj.
No i po zawodach. E, pomimo moich sporych błędów na przebiegach okazało się, że moi konkurenci też ich parę popełnili. E, I to mi dało w rezultacie pierwsze miejsce w klasie standard. No, w życiu trzeba mieć czasem trochę szczęścia. E, w ogóle jest też śmieszny zbieg okoliczności. Drugie miejsce w klasie standard e, osiągnął zawodnik, który również strzelał z C Z siedemdziesiąt pięć, co to, to naprawdę nie jest zbyt popularny pistolet w piro, a akurat tutaj się spotkaliśmy, że tak powiem, na podium. E, Generalnie osiągnąłem wynik dość nie najlepszy względem konkurentów z innych klas. Tutaj w ogóle dał czadu młody Piotrek Paluch, bo w klasyfikacji zbiorczej ograł po prostu wszystkich swoim kompaktem. No widać naprawdę bardzo dobrą formę. W ogóle organizator zawodów projekt W X C naprawdę stanął na wysokości zadania i pomimo tego, że naprawdę salka była bardzo mała i też no, w sumie organizował chyba pierwszy raz takie, takie zawody, no to naprawdę mu się udało. Naprawdę było fajnie, były ciekawe i zróżnicowane tory. Szczerze mówiąc, naprawdę miałem pewne obawy co do tego, jak to może wyglądać właśnie przy tak dużych ograniczeniach samej strzelnicy, Ale naprawdę dali radę. Tory były bardzo fajnie ułożone, ciekawe i dobrze sędziowane.
Były praktycznie wszystkie elementy w piro, właśnie tam jakiś ruch, zasłony, strzelanie ze słabej ręki, tam pozycja niska, leżąca, tam strzały w ruchu, jakieś wycofywanie się, tam sekwencje, Mozambiki, wszystko. Naprawdę jestem mile zaskoczony. No tam małym minusem była tam powiedzmy nie najniższa wyjściówka jak na tak małe zawody, na co też tam narzekało paru zawodników, może więcej niż paru. No mam nadzieję, że uda się to jakoś tam zoptymalizować w przyszłości, natomiast mówię, no sama też strzelnica w ogóle jest super. Uznaliśmy, że powinna być taka w każdym bloku mieszkalnym i pewnie też oświatowym by się przydało. Moimi głównymi błędami w ogóle na przebiegach było to, że na drugim torze zapomniałem zacząć wycofywać się, zanim zacząłem ostrzeliwać pierwszą tarczę, co dało mi dwie kary proceduralne, czyli dziesięć sekund, jak na takie zawody to bardzo dużo. No oraz to, że tam też na tym samym torze z niewygodnej dość pozycji leżącej trafi-, nie trafiłem jednej tarczy. Tam trafiłem właśnie w czarne pole, czyli w hardcover, czyli pole, które nie jest punktowane. No i miałem niestety pudło, czyli kolejne pięć sekund kary, czyli piętnaście sekund straty na jednym torze, to naprawdę też dużo. I tam na piątym torze, <laughs> jak też śmieszne, jak przykładałem pistolet z prawej ręki do lewej, to budując chwyt, podniosłem kciukiem skrzydełko bezpiecznika. No ja tak zawsze buduję chwyt, że po prostu tak sobie układam tego kciuka. No ale zanim się tam też połapałem, to tam pewnie straciłem parę sekund. Do tego tam mogę jeszcze zwalić parę sekund na naprawdę tragiczną kaburę. Kupiłem jakąś <clears throat> na chińskim portalu. To jest w ogóle do jakiegoś innego pistoletu, już nie pamiętam do, do czego nawet, jakiegoś Rugera chyba czy coś, ale tak zobaczyłem, że akurat pasuje. Natomiast niestety tutaj po prostu nie da się kompletnie zbudować chwytu. Po prostu przeszkadza ta płetwa i przeszkadza jakby tutaj same umiejscowienie tej osłony kabłąka. No ale generalnie no, mógłbym tutaj ściąć kawałek tej płetwy, wtedy mógłbym po prostu podwinąć ten, tego palca i zbudować sobie chwyt. Dlatego w ogóle też odradzałem wszelkie takie rozwiązania, ale mówię, wiedziałem, że raczej wystartuję raz tym pistoletem na zawodach, też nie chciałem jakoś inwestować w nie wiadomo co, więc tak zobaczyłem, że mam jakiegoś takiego gotowca, więc sobie z niego skorzystałem. Zresztą na takich małych zawodach to powiedzmy nie było aż tak dużej straty, już nie trzeba tak histerycznie wszystkiego optymalizować. Ale w ogóle jeszcze też to, że tak dość druciarsko pomalowałem sobie tutaj czarną tarczową muszkę, bardzo fajna do tarczy, ale no do, do dynamiki była trochę słaba, więc pomalowałem sobie tutaj takim jaskrawym lakierem do paznokci.
No ale powodowało to, że po prostu kiepsko mi się zgrywało kątem oka, to też mnie trochę spowalniało. Samą czarną też oczywiście mi się kiepsko zgrywało, więc no tutaj tak doszedłem do wniosku, że po prostu powinienem pomalować tylko końcówkę muszki, bo w sumie nie o to chodzi, żeby cała muszka była jaskrawa, tylko właśnie żeby była dwukolorowo kontrastowa, żeby wtedy właśnie oko ją łatwiej łapało. No ale ja tego nie przemyślałem i <laughs> na szybko sobie coś tam machnąłem, no ale trudno. I tak to zmienię. Gdyby to wszystko tam powiedzmy podejmować, to to nie byłoby aż tak tragicznie, pomimo tego, że tam jakoś na razie nie jestem w jakiejś topowej formie zawodniczej. W ogóle moje odczucia odnośnie używania C Z siedemdziesiąt pięć. Czy ja ogólnie nie przepadam za kurkowcami, tymi dodatkowymi manipulatorami w strzelectwie dynamicznym. Tam w statyce to, to po prostu nie przeszkadza, natomiast no tutaj mówię, w strzelectwie dynamicznym takie całe swoje życie strzeleckie uczyłem się obsługi na jakichś tam prostych bijnikowcach i do nich po prostu jestem przyzwyczajony, ale mimo wszystko pistolet prowadziło mi się naprawdę bardzo dobrze. I tutaj w ogóle po tym moim jakimś druciarskim poszerzeniu chwytu naprawdę jest dla mnie bardzo wygodny, jest za co złapać, mam na czym zbudować chwyt i naprawdę złego słowa nie powiem. Jeżeli miałbym z tego pistoletu strzelać więcej, to pewnie bym zainwestował po prostu w jakieś dobre okładziny, które są większe, może coś tam bardziej okalają ten chwyt. Jeszcze chyba jest jakiś taki chwyt Hołga gumowy, taki bardziej profesjonalny, więc pewnie po prostu bym sobie w coś takiego zainwestował. No, natomiast podsumowując, te właśnie C Z siedemdziesiąt pięć B Omega w tym wypadku, naprawdę bardzo, bardzo fajny pistolet, czy w tej wersji, czy w wersji klasycznej. Bardzo dobra propozycja również na pierwszy uniwersalny pistolet do tarczy dynamiki. No ale pewnie nawet i służbowy. W końcu z tego się wywodzi. No aczkolwiek no, czuć naprawdę, że ten jakby design ma te pięćdziesiąt lat. No na pewno mimo wszystko konstrukcja jest taka bardziej sportowa i wyczynowa niż tam konstrukcje bijnikowe, więc no, przy większym treningu naprawdę można wycisnąć z niego, z niego więcej. No, ze względu na wagę raczej bym się nie zdecydował na noszenie takiego pistoletu, no ale tam wiadomo, kiedyś nosili wszystko, nawet nie wiem, tam maczugi i dwuręczne miecze, więc myślę, że spokojnie dla chcącego nic trudnego. Dodatkowo ta C Z siedemdziesiąt pięć no ogólnie nie jest najtańszym pistoletem, chociaż jest jednym z tańszych pistoletów, jeżeli chodzi o rynek metalowych pistoletów. Ale ogólnie jest sporo używek i w ogóle w taką fajną, doposażoną używkę chyba najlepiej celować. Ja w ogóle dwa razy kupiłem używkę i dwa razy nie żałuję. I tak tam wymieniałem w niej sprężynki, więc tak naprawdę po takiej wymianie sprężynek, które tam kosztują, nie wiem, powiedzmy ze sto złotych, czy tam może mniej, mamy tak naprawdę już praktycznie nowy pistolet. No wiadomo, tam może gdzieś tam jest tutaj drapnięty, tam drapnięty, no ale trudno, to, to nie jest tylko i wyłącznie pistolet do leżenia w sejfie.
Natomiast jeżeli byśmy chcieli kupować nową C Z siedemdziesiąt pięć, to właśnie tam dołożenie właśnie tych sprężynek, jakiś może wymiana przyrządów, tam jakieś okładziny, tam pierdoły, może jakiś tam dodatkowy magazynek, bo chyba w tej wersji są chyba dwa, w tych sportowych już po trzy w pudełku. No to w zasadzie mamy już cenę Shadowki jedynki. I to w zasadzie, a za w ogóle niewiele więcej mamy już Shadowkę dwójkę. I oba te pistolety są już po prostu lepiej doposażone i no po prostu lepiej się z nich strzela. Ale w przypadku piro nie mieszczą się w klasę standard, bo są za ciężkie. I też dodatkowo bardziej tam powiedzmy ciążą naprzód, co też nie wszystkim, nie wszystkim pasuje. No i oczywiście właśnie Shadowka jedynka i Shadowka dwójka wpadają już w klasę sport. A jeżeli chcesz strzelać z przyrządów mechanicznych w klasie sport, no to jesteś już w takiej powiedzmy niekomfortowej i nieoptymalnej sytuacji, no bo większość będzie strzelała z kolimatorów i będzie po prostu miała spore, spore ułatwienie. Dlatego jeżeli chcesz w ogóle strzelać z przyrządów mechanicznych, myślę, że lepiej pozostać właśnie w klasie standard i w klasie kompakt, żeby po prostu startować razem z, z zawodnikami, którzy też nie mają w tym momencie optoelektroniki na swoich pistoletach. W ogóle ja bardzo naprawdę lubię tą C Z. Teraz ją w ogóle wyczyściłem i na razie idzie do szafy, tam sobie trochę poleży. Potestuję pewnie jeszcze parę pistoletów, aczkolwiek trzeba będzie się w końcu zabrać za jakieś tam budowanie formy na, na sezon, <clears throat> no już na jednej platformie raczej. Znaczy sezon w sumie już się zaczął, natomiast ja cały czas jeszcze się nie zdecydowałem do końca, którym pistoletem, na którym pistolecie się będę skupiał, może, może na dwóch, może na jednym, zobaczymy. Natomiast <clears throat> uwierzcie mi, że powiedzmy korzystanie z różnych platform na zawodach i w ogóle na treningach daje jakąś tam dużą frajdę i mam jakiś tam powiedzmy rozwój właśnie tego, tego kombinowania na bieżąco i dostosowywania się do sytuacji, ale jednak skupienie się na jednym narzędziu no po prostu procentuje najbardziej. <clears throat> Mam nadzieję, że Wam się podobało. Poproszę o lajkowanie, subskrybowanie i komentowanie, żeby się niosło. Do zobaczenia. Cześć!